Cześć, siemanko, witam Cię serdecznie na moim kanale. Jak jeszcze nie zostawiłeś, zostawiłaś subika z dzwoneczkiem, to zostaw to jak najprędzej. A jak będzie pod tym filmem, no nie wiem, cztery lajki w górę, to nagram kolejny film. Film z tej serii, a dzisiaj będziemy gadać o nowej aktualizacji, która będzie, powiem Wam, w czerwcowej aktualizacji. Oczywiście powiem Wam, jakie będą skiny i jaki będzie nowy brawler, brawler. I w tej też powiem Wam, jakie będą skiny. Dobra, i ja już zapraszam Was do oglądania. No i pierwszy skin to będzie tropikalny kiełek w tej aktualizacji. Bardzo ładny skin. Naprawdę mi się podoba.
Sorry, didn't see you there.
Drugi skin to jest zły Gene. Wypróbuję sobie go, bo jeszcze go też nie próbowałem. Ale on jest ładny, prawda? I słuchajcie, patrzcie na jego atak. Widzicie, jaki piękny skin? On pewnie chyba trzysta gemów będzie kosztował. Jaki on ma atak w ogóle? Dobra, ma. Jak chcę przyciągnąć. Ładny, bardzo ładny skin. Potem skin będzie do... Yy, do... Nie, nie do... Piperki nie. Do Pamki. Wakacyjna Pam.
Mister Bat
Bibi nie. Frank nie, to...
For the colony! Let's see what's buzzing.
Rico. Będzie jeszcze w tej aktualizacji. Znaczy jest tu w tej aktualizacji, która już jest. On będzie ładny bardzo skinek. Też go wypróbuję. Wy, wy, wypróbuję. Strzela takimi kulkami. Wyglądu bardzo ładny. A w następnym odcinku powiem wam ceny tych skinów. Jakie moim zdaniem będą kosztować. Hmm. Rosa nie będzie mieć. Ale powinni też do Rosy wypuścić skina, naprawdę. Bo Rosa... O, Jackie.
Patrzcie, jaki ładny skin. Budowlanie Jackie. Chyba nic nie ma żadnego. Chyba, ale jeszcze też nią nie grałem.
Let's go kick some.
No, zwykła Jackie, tylko takiego fajnego skina. Bardzo mi się podoba. Jak będzie za osiemdziesiąt gemów, to pewnie ją kupię. A pewnie za osiemdziesiąt. To pewnie ją kupię. Mm. Daryl nie. Pen? Nie. Barley nie ma. Nie ma. Colt nie ma. No to jest ból barbarzyniec urodzin Supercella. Jak mają dziesięć lat, Supercell skończył.
Where will I put my Don't mess with Jess. Where will I put my
Do Jessie, tak widziałem, czerwony smok Jessie. Wypróbuję go też. Taki matek, taki zwykły jak... Chyba taki zwykły, tak, taki zwykły. No taki zwykły ma atak. Tylko wygląd ma ładny.
Knock it to turret time?
Mm. Na końcu, na końcu bym chciał wam pokazać nowego brawlera, jaki będzie. Nie ma.
I'm only here for the
I to wszystko z tych po prostu postaci. A teraz wam pokażę nową postać. Nani. Wojownik epicki. Bardzo dobra postać. Co? No to... Tak, no to tym sobie Star Powerem zagram. Nie wiem, który lepszy, nie znam się. I bardzo fajny, bardzo fajny. No pokażę wam w bitwie. Pokażę wam w bitwie po prostu. Jaki skin. Mi się bardzo, nie skin, przepraszam, tylko postać. Bardzo fajna, bardzo fajna postać. Wy się przekonacie już, jaki ona ma atak. Na epickiego zadymiarza to jest perfekto. Na epickiego. Epicki zadymiarz to jest. Tak, a taka, ja już ją, ja już tego Nani testowałem. Testowałem go. I no bardzo epicki. Epic.
Bardzo fajny zadymiarz. Przy okazji, tak mi się podoba. Strasznie, ludzie. Ojejciu. Przy nim zagramy. Czekamy pięć sekund. Dobra. Zrobię po prostu pauzę i ja, my się już widzimy, kiedy ja już zacznę grać. Dobra, my już gramy, my już jesteśmy w grze. Patrzcie, jaki to brawler. Taki. Patrzcie, jaki on ma atak. No jasne, problemy z internetem, najlepiej. Dobra. Patrzcie, to bije chyba trzy tysiące jak się z tych dwóch ataków. Trzech. Tak się bije. Bardzo fajny brawler, mi się strasznie podoba. Krowa załatwię zaraz tutaj. No widzicie, jak go łatwo porobiłam. Tak kruka. Widzicie, ile to bije ten atak? Widzicie. Pokażę wam super atak. Star Power to nie wiem jaki. A, no. Ktoś postawił. O nie. Bomba leci. Bomba leci. Co? Serio? Ale porobił. Poro- mógłbym go porobić. No ja, ja jeszcze tego nie umiem obsługiwać się tym. I pokażę wam to na jaskini treningowej będzie. No najlepiej będzie. Będzie najlepiej, jak wam to pokażę na jaskini treningowej. Bo na po prostu normalnej grze to może po prostu nie wypalić i to będzie trudne. O nie, Bóg. Dobra, jest dobrze. Patrzcie. Ile to bije? dwa tysiące. A z bliska? Zaraz zobaczymy z bliska, ile bije. dwa tysiące. A patrzcie na ten super atak. Patrzcie. Możemy sobie nim sterować. Dobra, a pokażę wam jeszcze Star Power z tym atakiem.
I można się przedostać, jak macie Star, nie Star Powera, przepraszam, tylko tylko gadżet. To można się przedostać tam, gdzie jest ta kula, bardzo O P brawler. No i no chyba to jest na tyle w tym odcinku. I to jest na tyle w tym odcinku. Zobaczcie, jeszcze Mortis nie ma skina. Ten Mortis mi się bardzo podoba. Taki ładny skin.
We can do this! Yeah! Let's go!
No i co bym jeszcze mogła powiedzieć? I to jest na tyle w tym odcinku. Nara i do następnego. Cześć!